Osoba niepełnosprawna, o ograniczonej sprawności ruchowej lub po prostu starsza, prawie co piąty Europejczyk może potrzebować pomocy przy przemieszczaniu się i komunikowaniu. Jeśli tak jest w Państwa przypadku, prawo europejskie przewiduje pewne przepisy mające zastosowanie do wszystkich portów lotniczych w Unii Europejskiej, zapewniające Państwu taki sam dostęp do transportu lotniczego jak pozostałym pasażerom, bez dyskryminacji i dodatkowych kosztów. Przede wszystkim muszą Państwo wiedzieć, że nikt nie może Państwu odmówić rezerwacji lub wstępu na pokład z powodu niepełnosprawności lub problemów z poruszaniem się. Jedyne wyjątki mogą obejmować ewentualne kwestie bezpieczeństwa wynikające z prawa krajowego lub międzynarodowego albo braku możliwości technicznych, np. ograniczonej szerokości samolotu. Bez względu na sposób rezerwacji, jeśli chcą Państwo skorzystać z odpowiedniej pomocy, powinni Państwo poinformować o swych szczególnych potrzebach co najmniej 48 godzin przed odlotem. Muszą Państwo jedynie przyjechać na lotnisko o odpowiedniej porze przed odlotem i powiadomić o swoim przybyciu w jednym z dostępnych punktów kontaktowych. Może to być jak tutaj system przywoławczy, recepcja lub bezpośrednio stanowisko odprawy. Tam stawi się osoba, która udzieli Państwu pomocy. Jeśli będą Państwo chcieli, ta osoba pomoże dopełnić formalności związanych z odprawą. Proszę pamiętać, że przy wszystkich lotach z Unii Europejskiej linie lotnicze mają obowiązek przetransportować bezpłatnie Państwa sprzęt medyczny oraz maksymalnie 2 sztuki sprzętu do poruszania się, takie jak wózek inwalidzki, kule i tym podobne. Chyba że nie mają takich możliwości technicznych lub nie zostały powiadomione na 48 godzin przed odlotem. W razie potrzeby ta sama osoba będzie towarzyszyć Państwu aż do bramki, by udzielić pomocy przy kolejnych kontrolach. Tak samo jak inni pasażerowie, mogą Państwo korzystać z urządzeń dostępnych na terenie lotniska. Sposoby udzielanej pomocy będą zawsze dostosowane do Państwa możliwości ruchowych. We właściwym momencie zostaną Państwo przyjęci na pokład w pierwszej kolejności, w jak najlepszych warunkach i z zastosowaniem odpowiednich środków. Na czas podróży Państwa sprzęt do poruszania się zostanie umieszczony w ładowni. Oczywiście podczas lotu załoga samolotu udzieli Państwu pomocy.
Ben ik in orde zo?
Jeśli wymaga tego rodzaj niepełnosprawności i poprosili Państwo o to wcześniej, certyfikowany pies przewodnik może pozostać z Państwem w kabinie.
Goeiedag meneer. Welkom aan boord.
Instrukcje dotyczące bezpieczeństwa zostaną Państwu przekazane w odpowiedni sposób. Ponadto, po wylądowaniu na lotnisku docelowym lub tranzytowym, kolejna osoba udzieli Państwu pomocy aż do wyjścia dla pasażerów. Przypominamy o konieczności wcześniejszego powiadomienia. W przeciwnym razie osoby zajmujące się pomocą będą mogły jej Państwu udzielić tylko w miarę swoich możliwości. Jeśli uznają Państwo, że doszło do naruszenia niniejszych przepisów, mogą Państwo powiadomić o tym kierownictwo lotniska lub przewoźnika. W ostateczności można także złożyć skargę do krajowych organów kontroli w Państwa kraju. Pod poniższym adresem znajdą Państwo ich dane kontaktowe oraz szczegóły dotyczące niniejszych przepisów. apr.europa.eu. Udanej podróży!